Raduje się Lubsko, gmina cała cieszy, bo wiosną niedługo znów się zaczną mecze.
Koko, koko, euro spoko. Nie przegraliśmy Euro Polska-Ukraina dwa tysiące dwanaście, bo inni są lepsi. Przegraliśmy prawdopodobnie dlatego, że my jesteśmy słabsi.
W sobotni wieczór dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubsku Janusz Dudojć powitał gości Gali Sportu.
A my umiemy tak przegrać, żeby wygrać.
Po raz pierwszy impreza miała charakter międzynarodowy. Gala Sportu organizowana jest już od pięciu lat i jest wspólnym projektem Lubska i Forst. Zaproszono także gości z drugiego miasta partnerskiego Floto i po raz pierwszy z Ukrainy z Tarnopola. Przyjechali mimo siedmiuset pięćdziesięciu kilometrów odległości.
Cieszy się cała Polska, cieszy się gmina, że dzisiaj w Lubsku polsko-niemiecka gala się zaczyna.
Nie zabrakło lubskich przedsiębiorców wspierających sport.
Pan Jerzy Kaczmarczyk. Pan Stanisław Tomas. Pan Marek Chromik. Pan Edward Karpowicz. Pan Jacek Korszun. Pan Eugeniusz Burda. Pan Ryszard Sibiński. I pan Janusz Dudojć.
Wręczono wyróżnienia licznym gościom z Niemiec, którzy w sposób szczególny przyczynili się do rozwoju polsko-niemieckiej współpracy sportowej.
Dziękujemy. Są to osoby szczególnie zaangażowane w współpracę polsko-niemiecką. Oczywiście są to osoby ze strony niemieckiej, z Cottbus, Forstu, z Floto, z którymi od wielu lat współpracujemy, które są dla nas tutaj szczególnie ważne. Brawo.
Decyzją kapituły w osobach Zofii Zawiślak, Ewy Grzywacz, Marka Pietrusa, Tomasza Apanowicza i Romana Kowalczyka wyróżniono ponad sześćdziesięciu zawodników różnych dyscyplin sportu i różnych kategorii wiekowych. Przed wręczeniem nagród ufundowanych przez Kapitułę Sportu i burmistrza, przewodniczący Lubskiej Rady Miejskiej Andrzej Tomiałowicz podkreślił szczególne osiągnięcia Romana Kowalczyka, który przez ponad czterdzieści lat był animatorem lubskiego sportu.
Sport jest najlepszym sposobem na wychowanie młodego pokolenia i to nie jest nasz pomysł ani mój, mój wynalazek. Tak było od zawsze. Tym się kierowali starożytni, tym się kierują rozwinięte cywilizacje światowe w świecie. Wychowują przez sport.
Starosta powiatu żarskiego Marek Cieślak wyróżnił trzech zawodników i trzech trenerów.
Prosimy również Michała Rozmysa, jeżeli dobrze, dobrze mówię, to trzy, trzykrotnego, trzykrotnego mistrza Polski w tamtym roku.
Jarosława Hajdula, trenera piłki nożnej, sportów i zapasów Pawła Szaję i Mirosława Sawickiego.
Tu brat. Galę sportu organizujemy już od pięciu lat. No, co roku staramy się, żeby ta gala była y, dla przede wszystkim sportowców i uczestników tej gali coraz bardziej atrakcyjna. No, staramy się również poprzez y, profesjonalizm tej gali przyciągnąć sponsorów do sportu i miłośników sportu również y, do pomocy.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, dogonię ją i zaraz w bramkę wpadnie, bo o, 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 o. O, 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 o.
Choć ma dopiero czternaście lat, już grała z najlepszymi w Polsce. Czy wygrała? Może jeszcze nie, ale wszystko przed nią. Isia lubskiego tenisa ziemnego. Wielki talent i zwyciężczyni plebiscytu na najlepszego, najpopularniejszego sportowca Lubska dwa tysiące dwanaście. Jako jedyna uzyskała ponad trzy tysiące punktów Klaudia Wróbel.
Ja mogę jeszcze zdradzić, że pan burmistrz ufundował dla pani Klaudii darmowe wejścia tutaj na treningi na halę sportową.
Ja może dodam, że z Klaudią udawało mi się kiedyś wygrywać, ale już ostatnio tylko przegrywam, także może mi się uda tutaj chociaż potrenować dziś. Gratuluję jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Cieszę się, że właśnie wygrała kobieta. Cieszę się, że tenis ziemny. Znam tą dziewczynę od wielu lat, jest to naprawdę talent Lubska, staram się jej pomagać jak możemy. Cieszę się, że społeczeństwo zagłosowało na nią Lubska. Wiadomo, że tenis ziemny jest teraz hitem, ale my ten hit już wiedzieliśmy kilka lat temu, że jest to nasza perełka. W tej chwili mamy kilka perełek ważnych w Lubsku. Chcieliśmy ufundować stypendia, natomiast ilość talentów jest tak duża i stworzyć jednolite kryteria, tym bardziej, że mamy ostatnie doświadczenia, że pani minister mówi, że stawiamy na dyscypliny, gdzie są medale olimpijskie, a nieraz mamy talenty w tych dyscyplinach, gdzie nie ma tych medali lub nie są to jeszcze dyscypliny olimpijskie, a chcemy jednak na poziomie dolnym równo traktować sport. W związku z tym są inne wsparcia. Ja się cieszę też, że nie ukrywam, gra, gram też w tenis ziemny, grałem, to jest dla mnie naprawdę fenomen, dziewczyna, której należy pomóc. Jeżeli dostanie pomocy, może jeszcze zaistnieć na poziomie krajowym.
And we keep fighting to the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.